Możemy?
Jasne.
Co takiego jest wyjątkowego w golfie, że przyciąga on coraz większą liczbę osób?
No rzeczywiście sam się nad tym <laughs> zastanawiam często, bo oczywiście myślałem tak jak większość z nas kiedyś, że golf jest nudny i generalnie dla starszych panów czy pań, ale tak nie jest. To pokazuje, że jednak światowa czołówka to są sami młodzi chłopcy, którzy rzeczywiście są dobrze wysportowani, dobrze wytrenowani i nieźle wyglądają, a no w Polsce zaczyna się też coraz bardziej tutaj dużo dziać w tym golfie, a przede wszystkim wydaje mi się, że ta niesamowita rywalizacja, ta technika gry, kontakt z naturą i ta wspaniała pasja, która no nie w każdym musi być przecież, bo nie każdy jest stworzony do wszystkiego i nie każdy, kto zacznie grać w golfa, będzie kochał tą dyscyplinę, także no ja coś w niej znalazłem i rzeczywiście bardzo mnie pociąga, bo każda runda może być inna i każda runda jest wyjątkowa i tak naprawdę chyba to, że nie ma tak trudnego sportu, bo każde uderzenie jest bardzo ważne. Tutaj nie ma pomyłki, tutaj nie ma podwójnego serwisu, tutaj nie ma timeoutu, czy trzeciej tercji, czy dogrywki. Oczywiście dogrywki się zdarzają, ale w tym sensie, że można to wszystko poprawić. No, tak jak się uderzy piłkę, niestety już jest, trzeba uderzać następną i nie da się tego cofnąć.
Czyli jest ten dreszczyk emocji jak w hokeju.
No tak, tylko że w hokeju można zrobić zmianę, w hokeju <laughs> może trener coś skorygować, można zmienić taktykę, można zrzucić rękawice i komuś dać w zęby, jak to się mówi po męsku. No tutaj <laughs> zupełnie inaczej.
Jak długo pan gra w golfa? Jak się zaczęła ta przygoda?
Zaczęła się niewinnie tak naprawdę 3 lata temu, w 2009 w maju. Kolega zaprosił mnie parę razy na driving range i tak się tak naprawdę zaczęło. I od piłek wybijanych coraz częściej, coraz częściej, raz, drugi, trzeci, czwarty. Okazało się, że bardzo polubiłem ten sport i później już kilka miesięcy później chciałem zdobyć tak zwaną golfowe prawo jazdy, czyli zieloną kartę i zacząć już grać w turniejach i na polach golfowych.
Golf ma taką opinię sportu dla zamożnych. Zgodziłby się pan z tym?
No niestety tak, ma taką opinię. Oczywiście nie do końca to musi być prawdziwe, ale to jest tak jak we wszystkich innych sportach. Jeżeli chce się na narty jechać w Alpy i mieszkać w dobrym hotelu, jeżeli chce się surfować po najlepszych akwenach na świecie i latać pierwszą klasą, tak samo można grać w golfa codziennie z drogą torbą golfową, czy przyjeżdżać dobrym samochodem. Golf dlatego jest, wydaje się, drogi, bo po prostu trzeba na niego dużo mieć czasu, a przeważnie ci, co mają dużo czasu, to mają już poukładane swoje biznesy.